Finish him!
Siemaneczko kochani, kolejna sobota i kolejny wyprzedaż garażowa. Idę poszukać jakichś fajnych skarbów. Trzymajcie kciuki, do później. Siemaneczko kochani, w dniu dzisiejszym zrobiliśmy super deal dzięki mojej ślicznej małżonce, dlatego że właśnie zauważyła stanowisko u gościa, który ma mnóstwo gier na Playa trójkę oraz cały karton Wii, Wii U, z tego co kojarzę, i właśnie też na niego gry, więc niestety nie mogliśmy zapłacić przelewem Blik, tak zwanym belgijskim pejkonikiem, więc musimy zapierdzielać teraz do banku, żeby wypłacić hajs. Kochani, jak będę w domu, pokażę wam tą zdobycz. Jest chyba znowu jedną z takich już porządniejszych, więc do później. <laughs> Siemaneczko drodzy widzowie, już wróciliśmy do domu, więc e, muszę wam pochwalić się tym, co, co zakupiłem e, na tym, na tej właśnie wyprzedaży garażowej. Kochani, zostańcie do końca, bo jest naprawdę warto i jest naprawdę tego bardzo, bardzo dużo. Więc tak, zacznijmy od pierwszego zakupu od starszej pani. Ten, te gry kosztowały mnie ogólnie razem czternaście euro. Są to dwie gry na P S trójkę, G T A pięć, Gran Turismo sześć i później mamy jeszcze cztery tytuły na Wii, mianowicie FIFA osiem, Super Truck Racer. Tutaj jest jakaś rodzinna gra, z tym, że po niderlandzku, także ok. I Michael Jackson The Experience. To jest chyba Just Dance czy coś, coś takiego, coś mi się wydaje. Mniejsza z tym, więc tak, to jest ten zakup za czternaście euro. Następny zakup, kochani, był już o wiele droższy, ale tylko i wyłącznie dlatego, że jest tego o wiele, wiele więcej. Mianowicie zapłaciłem dwieście pięćdziesiąt euro za wszystko to, co zobaczycie teraz. Więc zacznijmy od pierwszego kartonu. Są to mianowicie, i tutaj właśnie, może ktoś z Was będzie wiedział, o co w tym chodzi. Są tutaj dwa takie, e, były dwa mikrofony z Logitecha z wejściem U S B. E, i to jest tak jakby właśnie do, do tutaj tego czarnego Wii, tak przynajmniej mi się wydaje. Chyba że wiecie lepiej ode mnie, do czego one służą. E, to bardzo proszę napisać mi to w komentarzu. Więc tak, jedziemy po kolei. Co my tutaj mamy? Mamy jakiś adapterek. Nie wiem, czy właśnie, czy to jest tak naprawdę, e, czy ma to coś powiązanego z tymi konsolami, ale raczej chyba nie. E, więc tak. Guma. Dwie nowe gumy. Przezroczysta i czarna na padziochy.
Dwa czarne padziochy. Właśnie jeden w takiej dłuższej wersji. Nie widziałem jeszcze takiego. Ale git. Kierownica. Nowy nunchako. Jeszcze w, jeszcze w opakowaniu. Białe, długie nunchako. I teraz tak, kochani. Wii Sport Resorts, którego właśnie akurat nie miałem. Miałem Wii Sport. Tutaj jest jeszcze raz Wii Sport, który już mam. No i tutaj niestety pusta okładka z Wii Sport trzeciego, chyba że po prostu gra znajduje się w konsoli. Albo, lepiej powiedziawszy, którejś z tych konsol, dlatego że ja byłem przekonany, kochani, że tak naprawdę była tam tylko jedna konsola Wii, a, a jednak w domu dopiero zauważyłem, <laughs> moi drodzy, że są to dwie konsolki Wii. Więc, więc super sprawa. Dwie czarne konsolki Wii. No i później co? Tutaj was już chyba nie będę... A nie, dobra, mamy tutaj jeszcze tak, dwa nunchako. Czarne. E, I kochani moi, mamy do tego... A, przepraszam, trzy, trzy, trzy czarne nunchako. To tu już jest tutaj jakby chyba troszkę coś się z nim stanęło, ale dobra, ważne, że działa. Także tak, trzy nunchako, no i co, kochani, tutaj reszta to jest tylko i wyłącznie okablowanie do tego całego systemu, e, czyli no kable chyba wszyscy widzieliście oraz podstawka na, na właśnie na tą konsolkę, żeby mogła sobie stać tam elegancko, nie? Więc to jest to. Szybciutko to tylko sobie tutaj, przynajmniej te większe rzeczy włożę z powrotem, bo teraz, moi drodzy, chcę wam pokazać drugi karton, który, e, który właśnie zakupiłem. Bo były to dwa kartony. Fajnie, bo mam akurat białe Wii, e, a jednak czarne wygląda lepiej na pewno na mojej półce, ze względu na to, że mam Xboxa Series X, mam PlayStation trójkę, mam PlayStation cztery Pro, czyli wszystkie czarne konsole. No i to białe Wii jednak tak trochę średnio tam wygląda na mojej szafce. Więc teraz tak, pokażę wam, kochani, ojejku, gry, które jeszcze właśnie w tej cenie były. Zacznijmy od tych na Wii. Mamy tutaj Wii Play. Mamy FIFA jedenaście, FIFA dwanaście. Nawet nie ma co pokazywać, bo dobrze wiecie, jakie, jakie jest moje zdanie na temat FIFA. Need for Speed Hot e, Pursuit. Overlord Dark Legends. Super gra. Tutaj po raz drugi Michael Jackson.
Sonic and the Secret Rings mhm. oraz X-Factor. To są, to są nasze gry na Wii. Później, kochani, zaczynają się już naprawdę, naprawdę fajne tytuły. Prototype dwa w takiej właśnie fajnej okładce e, kartonowej. Mamy Dragon Age Origins Awakening, Call of Duty Modern Warfare dwa, Max Payne trzy, Bulletstorm, Up. Brothers in Arms, Hell's Highway, Assassin's Creed cztery Black Flag, Bourne Conspiracy, Dragon Age dwa. Ej, a nie, to był Dragon Age Awakening. Dobra, to mamy tak naprawdę chyba dwie części tego. Assassin's Creed to jest jedynka, Mass Effect dwa, Diablo trzy, Deus Ex, Far Cry trzy, Assassin's Creed trzy, God of War, Resistance trzy, Assassin's Creed Brotherhood. Hu, hu, hu. A jeszcze jesteśmy nawet chyba nie w połowie. Uncharted Drake's Fortune, Skyrim, mój ulubiony, Batman Arkham City, Batman Arkham Origins, Bad Company. A właśnie wychodzi już szósteczka. Dzisiaj mam zamiar sobie pograć troszkę w betę. Battlefield Bad Company dwa. Need for Speed Hot Pursuit, czyli też e, to samo, co mieliśmy przed chwilą. Dishonored, Devil May Cry, świetny tytuł. Saints Row trójeczka, Uncharted dwa, Prototype jeden, Killzone trójeczka, Batman Asylum, Dragon Age Origins, no to w takim razie, a nie, to jest znowu Awakening, kurczę, no to trzy części są jednak chyba tej gry. Beyond Two Souls, Mafia dwójeczka, The Godfather dwójeczka. Na pewno będę go ogrywał. Resistance Fall of Man, Darksiders dwójeczka, Mass Effect trzy, Resident piątka, Crysis dwa, świetna, świetny tytuł. Assassin's Creed dwa, Soul Calibur pięć, chyba nikomu tego nie muszę przedstawiać. Uncharted trzy, Drake's Deception. I tutaj właśnie najfajniejsze jest to, że nie ma ani jednej Fify. Także naprawdę, naprawdę jestem super zadowolony. Red Dead Redemption jeden, Call of Duty cztery Modern Warfare, Black Ops dwa, World of World at War, Warfare cztery, a tam było co, trójka? Modern Warfare cztery chyba też w takim razie. Dobra. Później, kochani, Black Ops, World at War, czyli to też mamy chyba pod, już podwójny. Grand Theft Auto pięć, Grand Theft Auto San Andreas, Grand Theft Auto cztery i tutaj raz jeszcze Grand Theft Auto cztery, tylko że tym razem już nie w wersji platynowej. Grand Theft Auto Liberty City oraz po raz kolejny Grand Theft Auto pięć. Uff, kochani, szybko, jak najszybciej <laughs> chciałem to właśnie tutaj e, nagrać, żeby tutaj też tego wszystkiego nie przeciągać. Kochani, co myślicie o tym zakupie? Opłacało się czy nie? Cały ten sprzęt tutaj, który teraz widzieliście ostatnio, zapłaciłem za niego dwieście pięćdziesiąt euro, czyli pewnie jakieś dziewięćset czterdzieści złotych. Jeżeli chodzi o mnie, wydaje mi się, że jak najbardziej mi się to opłacało. Owszem, jest tutaj parę tytułów, e, które już mam, ale nie stoi to całkowicie, mi to nie przeszkadza, ze względu na to, że i tak, i tak e, wystawię sobie na neta i je posprzedaję. Więc tak, kochani, co mam tutaj dużo jeszcze mówić i męczyć. Życzę Wam super, super niedzieli. E, trzymajcie kciuki na następne, na następne, za następne zakupy. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli podobają Wam się moje filmy, zostawcie proszę chociaż tego lajka, żebym wiedział, że w ogóle ktoś to ogląda. Także dzięki Wam jeszcze raz. Trzymajcie się cieplutko. Esa!